Cześć, z tej strony Kasia i Bartek. Jeśli to oglądacie, to znaczy, że widzieliście nasze wielkie ogłoszenie na Instagramie, że zaczynamy działać na platformie YouTube. Od kilku wyjazdów nagrywaliśmy materiały, jednak nie mieliśmy pewności, czy coś z tego powstanie. Osobą, dzięki której dziś oglądacie ten film, jest oczywiście Bartek. Ja tylko delikatnie pomagałam i wyrażałam opinię. Co nam wyjdzie z tych filmów, jeszcze sami do końca nie wiemy. I to jest w tym wszystkim najlepsze. Jednak jesteśmy pewni, że dołożymy wszelkich starań, żeby spełnić wymagania naszych odbiorców. Więc rozsiądźcie się wygodnie i zostańcie z nami. Pokażemy Wam Bałkany naszymi oczami.
No kurczę, tam te szczyty na pewno są takie zajebiste, bo tam i śnieg leży i w ogóle. A było takie widać po drodze kilka, jak jechaliśmy, no ale niestety. Niestety wszystkiego mieć nie można.
Na pewno to jeszcze kiedyś wrócimy, tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj przy okazji. Jesteśmy w zasadzie przejazdem.
Jezioro Bled to zbiornik w Alpach Julijskich w północno-zachodniej Słowenii. Jest to jezioro tektoniczno-polodowcowe. O tektonicznym pochodzeniu świadczą aktywne źródła termalne, do dziś wykorzystywane przez kilka hoteli. Woda w tym jeziorze w miesiącach letnich może mieć nawet 26 stopni Celsjusza. Dzięki temu jezioro Bled jest jednym z najcieplejszych jezior alpejskich. Jego pochodzenie ma związek z lodowcem Bohinj, który tędy przeszedł. Miał on ogromny wpływ na ukształtowanie tego terenu oraz stworzenie wysepki na środku jeziora. Wodospady znajdujące się w północnej części Chorwacji, powyżej miejscowości Pula i Rijeka. Jest to najpiękniejsze miejsce rzeki Reciny, znajdujące się w pobliżu wsi Kotli. Tutaj rzeka tworzy wodospady i drąży kształty w kamieniu. Te, przypominające kocioł kształty, dały również nazwę wiosce Kotli, co oznacza kocioł w języku chorwackim. Kotli był niegdyś najważniejszą wsią gospodarczą w okolicy. Wynikało to z wielu młynów wodnych, które mogą tu działać dzięki właśnie tej rzece.
No uważaj, właśnie tam, gdzie już trzymasz nogę, ja się tam poślizgnęłam, więc uważaj. Chwyć się tego drzewka.
To też hardkorowe, nie?
Dał radę.
Młyny wodne działały do 1964 roku i do dziś są bardzo dobrze zachowane. Ze względu na odosobnione położenie zachowały się nie tylko młyny wodne, ale także wieś licząca 15 domów.
O, tu jest Bartek. Ledwo go widać.
Chorwacja to państwo leżące na pograniczu Europy Środkowej i Europy Południowej, nad Morzem Adriatyckim i graniczące od południa z Bośnią Hercegowiną oraz Czarnogórą, od wschodu z Serbią oraz Węgrami i oczywiście od północy ze Słowenią. Chorwacja ma bardzo urozmaicone i wyjątkowe w skali świata wybrzeże, o długości 5835 km. Ten typ wybrzeża z licznymi podłużnymi wyspami ustawionymi równolegle do linii brzegowej został nazwany dalmatyńskim, od nazwy chorwackiego wybrzeża. W Chorwacji przeważa klimat śródziemnomorski, zwłaszcza nad Adriatykiem. Na wybrzeżu i na wyspach panuje klimat śródziemnomorski z ciepłym i słonecznym latem oraz łagodną zimą. W tym państwie królują plaże żwirowe oraz kamieniste.
Idziemy pływać. Będzie zimno. Na bank.
Zatoka Zavratnica to niezwykle piękne miejsce, z wyglądu przypominające norweski fiord, na dnie którego spoczywa zatopiona podczas II wojny światowej niemiecka barka transportowa. Wyposażeni w maskę możemy dokonać eksploracji jej wnętrza, a właściwie pokładu i tego, co z niej zostało. Dla zwolenników skoków do wody i wysokiego poziomu adrenaliny też się coś znajdzie. W jej południowej części znajdują się dogodne miejsca, skąd można skoczyć do wody z wysokości od 8 do 10 metrów. Zatoka jest bardzo wąska, długa, o stromych urwistych zboczach oraz z przepięknym kolorem wody. Do zatoki można dostać się pieszo na dwa sposoby. My szliśmy ścieżką widokową z miejscowości obok.
Pierwsza nocka za nami. Bartuś wygląda nadal średnio. Jeszcze potrzebuję 40 godzin pewnie, żeby się wyspać. Miał być ładny pokój, wyszła taka trochę... Nie podoba mi się ogólnie. Ale mamy widoczek. O, tam już jest most na Stare Miasto w Zadarze. Ładna pogoda.
Który raz w Zadarze?
Czwarty? Raczej czwarty, no. No znam. Stare miasto, nie? No poza nim to raczej mnie nazwisk nie
Właśnie zmierzamy w kierunku tego starego miasta, zaraz będziemy zwiedzać.
Zadar liczy około 71 tysięcy mieszkańców. Jest ważnym ośrodkiem przemysłowym, kulturalnym oraz akademickim. Dotrzeć tu można drogą lądową, a także powietrzną, ze względu na zlokalizowane w Zadarze lotnisko. Ponadto Zadar posiada port handlowy i rybacki oraz stocznię.
Czas na krótką sesję zadarową.
To jest Zadarowo. Tam na górze jest punkt widokowy, można sobie wejść.
Słuchajcie, skąd pochodzi ta rasa piesków? Z Dalmatyńczyk, czyli pochodzi z Dalmacji.
Morskie organy. Woda sobie wpływa, w środku jest taki mechanizm i stąd powstaje dźwięk.
Dokładnie wychodzi on stąd.
Przy większej fali jest głośniej i jest to takie bardziej odczuwalne.
Tak długa, a zarazem bogata i burzliwa historia sprawiła, że Zadar może pochwalić się wieloma atrakcjami turystycznymi, w tym licznymi zabytkami. Samo morze i plaże są magnetyzującą atrakcją turystyczną Zadaru. W granicach miasta znajduje się kilka żwirowych, jak i piaszczystych plaż.
Chorwacka Wyspa Miłości, czyli wyspa w kształcie serca. Pojechaliśmy właśnie ją zobaczyć, co prawda byłam też rok temu, no ale nie miałam ze sobą drona. Raczej jest to ta tutaj wysepka. Ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda z powietrza, no bo z dołu <laughs> oczywiście średnio nic nie widać.
Natura stworzyła przepiękną małą wyspę w kształcie serca, dzisiaj znaną jako Chorwacka Wyspa Miłości, znajdująca się w samym centrum Adriatyku. Niezamieszkana wyspa znajduje się w północnej części Dalmacji. Pokryta jest lasem i sporadycznie drzewami oliwnymi.
Manojlovački slap. Slap to jest wodospad po chorwacku, tyle wiem. W ogóle miejscówka jest ciekawa, bo wzięłam ją z TikToka. Chociaż wcześniej ją widziałam na nagraniach do teledysku Teamu X, który nie było to w ogóle miejsce podpisane. Później widziałam u Dobrej Fazy, też na TikToku. No i w sumie dopiero właśnie nazwę też wzięłam właśnie z TikToka. Więc nie skreślajcie żadnych aplikacji dziwnych, dziwniejszych, bo zawsze możecie coś na nich znaleźć fajnego. Patrzcie, jak ładnie, zielono.
O tym miejscu ciężko było znaleźć jakiekolwiek informacje. Jest mało uczęszczane, a droga do wodospadów nie należy do prostych. Wodospad składa się z szeregu barier trawertynowych o łącznej wysokości prawie 60 metrów. Największa bariera ma wysokość 32 metrów. Kanion wokół wodospadu porośnięty jest bogatą roślinnością, a wzdłuż rzeki rozciągają się niewielkie pola i pastwiska.
Droga ogólnie nie jest łatwa, ale chyba będzie warto. Czy było warto? Chyba tak. Zajebiste miejsce. <laughs>
Właśnie wychodzimy z wodospadu, jesteśmy cali mokrzy, spoceni, ale chyba było warto.
Było warto zdecydowanie.
Źródło rzeki Cetina. Tam jest dziura w środku, ma około 120 metrów w dół, przynajmniej tyle jest poznane przez nurków. Bo możliwe, że to jest właśnie głębiej, tylko że nie mogli tam dotrzeć już dalej. Nie jest zbadane właśnie. Tuż obok jest kościółek. Źródło krasowe z krystalicznie czystą i bardzo zimną wodą. Tutaj wypływa woda gruntowa z głębi ziemi i właśnie dlatego jest taka zimna. Mówi się, że temperatura wynosi od 4 do 8 stopni, więc jeśli lubicie morsować, to miejsce będzie dla Was idealne. Według Chorwackiego Instytutu Przyrody, który zarządza tym zabytkiem, nurkowie zbadali źródło Cetina do głębokości 155 metrów. Maleńki półwysep zlokalizowany pomiędzy Szybenikiem a Trogirem. Primošten jest swoistą perełką wybrzeża Dalmacji. Słynie ze starówki położonej na niedużym, okrągłym półwyspie. Jej zdjęcia robione z drona lub samolotu bardzo często zobaczyć można w folderach reklamujących walory Chorwacji. Zwiedzanie miasta nie zajmuje dużo czasu, a jego niewątpliwym atutem jest to, że zwykle nie ma tam tłumów. Spacer po starówce może być przyjemnym przerywnikiem od plażowania lub nieco bardziej intensywnych zajęć. Primošten posiada też kilka ładnych plaż żwirowych, więc każdy znajdzie tam coś dla siebie.
Przyjechaliśmy właśnie do miejscowości Omiš. Wokół są takie duże, fajne skały. Z każdej strony okalają tę miejscowość. No i trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę fajnie.
Thank you. Co sobie kupiłeś?
Kupiłem sobie burka z serem.
Co to burek?
Burek to jest takie ciasto nadziewane, popularne w krajach śródziemnomorskich i w Turcji. Prezentuje się to oto w ten sposób. Jest gorąco strasznie,
Zero reakcji.
bo gorąco jeszcze jem.
O.
No co?
<laughs>
Ciasto z serem. Ciasto z serem nie może być niedobre. Zmierzamy w kierunku twierdzy. No i wchodzimy na górę. Bilet kosztował albo 20 kun, albo 5 euro. Nie było możliwości, żeby zapłacić kartą.
Omiš to małe środkowo-dalmatyńskie miasto i port położone między Splitem a Makarską, u ujścia rzeki Cetiny, której źródło widzieliście już we wcześniejszej części filmu. Omiš był notorycznym gniazdem pirackim, a omiscy piraci byli jednymi z najgorszych na całym Morzu Śródziemnym. Dowody na burzliwą i szczytną historię Omisia są widoczne na każdym kroku. Starożytne miasto Omiš, kościoły miasta Omiš i fortyfikacje, które go otaczają, są cichymi kamieniami, wspomnieniami siły i potęgi omiskich piratów. Dziś ta miejscowość jest ośrodkiem rywiery turystycznej, wyjątkowej piękności położonej w samym sercu Adriatyku.
Kamień Brela. Dosyć popularny, wszyscy przyjeżdżają na fotki. Tuż obok jest plaża, o tam się ciągnie. Według magazynu Forbes jest 10. najładniejszą plażą na świecie. To jest co prawda ranking z 2004 roku. No ładna, ładna. Czysta woda, teraz fajnie, bo nie ma ludzi, w sezonie pewnie jest dramat. Podoba się skała, Bartuś?
Podoba, bardzo ładna skała.
To proszę schodzić.
Dubrownik to bez wątpienia najpopularniejsze miejsce nie tylko w Dalmacji, ale w całej Chorwacji. Miasto wspaniałej starówki oraz licznych zabytków, wśród których powstały sceny do serialu Gra o Tron czy jednej z części Gwiezdnych Wojen. Fani tych dwóch produkcji, jak i zwykli turyści, każdego roku tłumnie odwiedzają miasto. W szczycie sezonu jest tam tak tłoczno, że o kameralnym i spokojnym zwiedzaniu nie ma mowy. Jednak niedogodności te nie odstraszają kolejnych osób, które chcą się przekonać o pięknie tego miejsca.
Jesteśmy właśnie w Dubrowniku. Kurczę, szczerze mówiąc, to miasto mnie trochę zawiodło. Myślałem, że będzie mega fajne. Natomiast jeśli chodzi o budynki, architekturę i tak dalej, no to rzeczywiście jest bardzo ładne. Natomiast co nas tutaj odstrasza, to jest ilość turystów. To jest jakaś masakra.
A wczoraj się śmiał, mówił, łe, na pewno tam tyle osób nie ma, jak piszą w internecie, że najbardziej popularne miasto jest w chuj osób.
Sezon jeszcze na dobre się nie zaczął, a natomiast na głównym deptaku ciężko po prostu przejść.
No.
Jest masakra.
I jak Wam się podobał taki materiał? Jeśli chcielibyście nas oglądać w tym formacie, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. To nas na pewno zmotywuje do działania.